Jakiś czas temu ci, co wiedzą, czyli najprawdopodobniej zdecydowana mniejszość, wie o tym, że kupiłem sobie monitor. I teraz pracuję na trzech monitorach. Nie na dwóch, ponieważ dość długo, czytaj bardzo długo, ograniczałem się do dwóch monitorów. A teraz pracuję sobie na monitorach trzech, co jest niesamowicie wygodne. Przybliżę Wam, jak to mniej więcej wyglądało proces jakby zmiany kupna, gdyby ktoś chciał wiedzieć, ktoś chciał sobie dokupić, ktoś chciał jakoś mniej więcej to ogarnąć. Dla tych, co nie wiedzą, ja jestem TeBe i zapraszam na film. Ostatnio, czyli, czyli dnia siódmego kwietnia tego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego, złożyłem sobie zamówienie na monitor A O C dwa siedem G cztery X. Stwierdziłem, że sobie kupię trzeci monitor, ponieważ sygnałem do tej decyzji był fakt, że monitory z wysoką częstotliwością odświeżania ekranu stały się zabójczo tanie. I uwierzcie mi, mówię to z pełną świadomością, zabójczo tanie. Pamiętam jeszcze, jak monitor, który miał odświeżanie w wysokości stu czterdziestu czterech herców, Full H D, jakieś tam, czy dwie milisekundy odświeżania, reak-, czasu reakcji, czy coś takiego, on potrafił kosztować półtora tysiąca złotych. Ja natomiast ten monitor, który sobie kupiłem, on ma jedną milisekundę odświeżania, Full H D, dwadzieścia siedem cali i sto osiemdziesiąt herców. Za ile go kupiłem, pewnie się zastanawiacie. Na siódmego kwietnia, czyli na dzień złożenia zamówienia, przeliczenie danej waluty, w której go kupiłem, na polskie złotówki, na tamten dzień wynosi dokładnie pięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych i dziewiętnaście groszy. No musicie przyznać, że to jest zajebiście tanie. Bo powiem wam, że to jest monitor, który ma zdecydowanie najlepsze statystyki, ponieważ dwa po bokach, które mam, po prawej jest najstarszy, po lewej jest trochę młodszy, ale oba są praktycznie takie same, z wyjątkiem, że ten po lewej, który mam w tym momencie, jest delikatnie zakrzywiony. Tak czy inaczej oba są to monitory od Samsunga, standardowe Full H D i sześćdziesiąt herców. No i pewnie czas reakcji mam jeszcze trochę dłuższy niż, niż właśnie ten A O C, te Samsungi. I ten po prawej kupiłem sobie za, już wam mówię, chyba osiemset złotych. No to różnica jest, to był październik dwa tysiące piętnastego roku. Natomiast, e, ten po lewej zakrzywiony to nawet gdzieś tam jest na jakimś vlogu, był listopad, nie wiem którego roku nawet chyba, nie pamiętam, osiemnastego chyba, czy coś takiego, czy grudzień nawet. Kupiłem za sześćset złotych. Także teraz sobie kupiłem monitor trzy razy lepszy, ponad, większy, wygodniejszy, za praktycznie nawet jeszcze mniejszą kwotę, czy tam bardzo zbliżoną, ale i tak mniejszą. <laughs> Natomiast, e, jeśli chodzi o statystyki, fu-, statystyki monitora, jego funkcjonalność, to jego po prostu uchwyt jest niesamowity, jego po prostu nóżka, jego, jego zaczep, to jest po prostu piękna sprawa. To jest rewelacyjna sprawa, możecie sobie to edytować pomiędzy... Możecie go sobie po prostu dostosować, jeśli chodzi o wysokość, na sto trzydzieści milimetrów, czyli trzynaście centymetrów. Może być on zarówno trzynaście centymetrów nad biurkiem, jak i dwa centymetry nad biurkiem. Oprócz tych statystyk typowo gamingowych, typowo, typowo jakby programowych, które Wam powie-, podałem, to teraz podam Wam statystyki fizyczne. On ma dwa złącza H D M I, jedno złącze DisplayPort. Złącze H D M I to jest dwa zero z tego co wiem i DisplayPort to jest jeden cztery, czyli to są te jedne z najnowszych generacji, które unoszą właśnie tam te sto osiemdziesiąt herców, które on odświeża. No bo dziwne by było, gdyby, gdyby złącza nie, od-, nie, nie, nie unosiły odświeżania, jakie prezentuje monitor, jakie dostarcza monitor. No to by było przynajmniej dziwne. Jeśli chodzi o pochylenie monitora do przodu, można go pochylić o trzy i pół stopnia plus minus półtora, czyli równie dobrze dwa co pięć stopni, natomiast do tyłu można go odchylić o dwadzieścia jeden i pół stopnia plus minus półtora stopnia, czyli od dwudziestu do dwudziestu czterech stopni. Jak wiadomo, do przodu większość ludzi nie używa pochylenia do przodu, bardziej ludzie używają, większość ludzi używa, użytkowników używa pochylenia do tyłu. Jeśli chodzi o obrót w płaszczyźnie poziomej, to jest to trzydzieści stopni w lewo, trzydzieści stopni w prawo, oczywiście plus minus dwa stopnie, czyli dwadzieścia osiem do trzydziestu dwóch stopni, czyli de facto pochylenie może wynosić dwadzieścia pięć stopni. To jest pełne spektrum pochylenia do przodu i do tyłu razem wzięte, zsumowane wynosi dwadzieścia pięć stopni. Natomiast, natomiast przesunięcie w, w praktycznie obrócenie w zasadzie w płaszczyźnie pionowej może łącznie wynosić sześćdziesiąt stopni. Natomiast jeśli chodzi o odwrócenie w płaszczyźnie pionowej, to wynosi to sto osiemdziesiąt stopni. Można go obrócić pionowo w lewo, jak i w prawo na wartość dziewięćdziesiąt jeden stopni. I plus minus jeden stopień, czyli od dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dwóch. To jest właśnie taki tryb przydatny dla ludzi, którzy, którzy wolą sobie monitory ustawić pionowo. Ja do tych ludzi nie należę. To jest tak jak wiecie, tak jak macie na telefonie, sobie trzymacie telefon i to jest w płaszczyźnie pionowej. Ja czegoś takiego nie używam, ponieważ jest mi to całkowicie niepotrzebne. No i powiem Wam, że też bardzo pozytywnie mnie zaskoczył Zaskoczyło kilka, kilka faktów na temat tego monitora. Przede wszystkim nie posiada on w ciągu swojego kabla żadnego zasilacza, żadnej kostki, czyli bezpośrednio jest zasilany po prostu, jest bezpośrednio zasilany z gniazdka, czy, czy tam z przedłużacza, czy z-, zależy pod co sobie to podłączycie. Prócz tego w opakowaniu przyszły dwa kable. Jeden to DisplayPort, a drugi to H D M I, a prócz tego przyszły również, uwaga, dwa kable zasilające, co mnie z tych wszystkich rzeczy łącznie najbardziej pozytywnie zaskoczyło, że są to kable zarówno stosowane na Wyspach Brytyjskich, czyli jak wiadomo w Zjednoczonym Królestwie oraz w Republice Irlandii, oraz kable europejskie, czyli te stosowane właśnie we Włoszech, Polsce, Niem-, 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 Niemczech, Francji, Hiszpanii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są właśnie te zwykłe dwupinowe wtyczki, kable, które my używamy, oraz właśnie ta dziwna, jak dla większości, brytyjska wtyczka z trzema pinami, jakby, czy tam z dwoma pinami, ale jednym uziemiaczem, tak? Tak to się niby, tak to się niby nazywa. Tutaj oczywiście sobie widzicie, będziecie, jak ja tutaj teraz mówię, to sobie będziecie widzieć w tle, jak ja montuję ten monitor, jak ja się z nim szarpię, jak ja się głowię, jak to podłączyć. To wychodziło, że musiałem przełączać kable dwa razy.
Ja pierdolę. Kurwa. Wiedziałem, wiedziałem, że to nie może być takie proste.
Później oczywiście trzeba było to ustawić w panelu sterowania, odświeżyć to, uruchomić ponownie komputer. Wtedy trzeba było znowu, znowu sobie znaleźć ustawienie odświeżania, żeby wydobyć z tego te sto osiemdziesiąt herców, które de facto znalazłem po paru dniach dopiero, bo musiałem panel sterowania Nvidia, którym był moim pierwszym wyborem, jeśli chodzi o sterowanie, o sterowanie wartości odświeżania, umożliwia mi jedynie przestawienie z sześćdziesięciu na dziewięćdziesiąt i sto dwadzieścia, natomiast żeby uzyskać pełne sto osiemdziesiąt herców, to trzeba było po prostu wejść sobie w ustawienia Windowsa i tam to przestawić na sto osiemdziesiąt herców. Nie zrozumcie mnie źle, ja też nie we wszystkich grach sobie oczywiście ustawiam te sto osiemdziesiąt herców, ponieważ jak wiadomo, żeby w każdej jednej grze, w którą się gra, mieć, e, sto osiemdziesiąt klatek stabilne, to trzeba by kurczę zagniatać i za-, zaginać wszystko na R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, co jakby wiecie jest warte najprawdopodobniej tyle co cały mój komputer. Dlatego na przykład, e, w P U B G i w Docie dwa się ograniczam do stu dwudziestu klatek, a na przykład w takim Minecrafcie się ograniczam do stu dwudziestu. Tak samo jeśli chodzi o Wiedźmina trzy, to się też ograniczam do stu dwudziestu. Wiedźmin, Wiedźmin dwa to tam za bardzo tego nie widać niestety, ale też się ograniczam do, do stu dwudziestu.
What the fuck, coś się samo przestawiło, ja pierdolę, ale zajebiste. No i to by było na tyle. I jeżeli komuś się ten film spodobał, to zachęcam do oceny. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.